Ojciec jest smokiem, Adrien jest księciem uwięzionym przez smoka, a żeby uwolnić księcia, potrzebny jest rycerz!
A rycerzem jesteś ty?
No coś ty, Tiki, rycerzem jest Biedronka. Nikt nie posłucha Marinette, ale Biedronki posłuchają wszyscy. Jako Biedronka zdołam przekonać smoka i książę Adrien będzie uratowany! Tadam!
Marinette, dlaczego dzisiaj ciągle tak ryzykujesz? Coś jest nie tak. Adrien to twoja słabość i za każdym razem, gdy używasz mocy Biedronki do rozwiązania osobistych problemów, to...
Wiem, że to ryzyko, ale tym razem to bardzo ważne. Tiki, kropkuj! Nie!
No weź, nie siedź tak bezczynnie. Pierwszy raz możesz robić, co chcesz. Kupić sobie ser, jaki chcesz, a potem go zjeść. Camembert, Roquefort, Reblochon.
Nie, Felix powinien za chwilę zadzwonić. Kagami?
E?
Adrien, widziałam cię dziś rano w telewizji i wiem, że nie chcesz wyjeżdżać. Nie pozwól ojcu decydować o swoim życiu. Jak długo chcesz być marionetką w jego rękach?
Ale mój kuzyn ma z nim porozmawiać i...
No po prostu coraz lepiej. Teraz dajesz się wyręczać swojemu kuzynowi? Kto pociąga za sznurki twojego życia? Twój kuzyn? Twój ojciec? Ja, kiedy byliśmy parą? Nigdy nie ty. Ty tylko potrafisz robić to, co inni ci każą. Przetnij wreszcie te sznurki, Adrien. Przepraszam, jeśli cię zraniłam.
Rety, ta dziewczyna ma więcej charakteru niż wszystkie sery, jakie w życiu jadłem.
Kagami ma rację. Mogłem się postawić ojcu już na samym początku. Felix nie powinien mnie w tym wyręczać. Muszę stanąć na wysokości zadania i powiedzieć ojcu osobiście, co o tym myślę. Felix, akcja odwołana. Zaraz tam będę.
Dobrej podróży, synu.
Dziękuję, tato. Mhm. Felix, akcja odwołana. Zaraz tam będę. Mm.
O nie, spóźniłam się! Ech!
Mogłem się domyślić. Znów mnie oszukał. Pora zakończyć zabawę. Idę porozmawiać z tatą.
Ech! Mm. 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 Adrien!
O.
Adrien, nie możesz wyjechać, potrzebuję cię! E, chciałam powiedzieć, że Paryż cię potrzebuje, bo widzisz, Paryż bez Adriena to trochę jak Paryż bez wieży Eiffla. Wszyscy Paryżanie smucą się, że wyjeżdżasz. Boją się, że padną ofiarą Akumy. Porozmawiaj z tatą i powiedz mu, że nie możesz jechać na tak długo.
Już z nim rozmawiałem, Biedronko, ale on nie słucha.
Nie możesz odpuścić. Sprzeciw się mu. Musisz uwierzyć w siebie i podjąć to ryzyko.
Nie mam na tyle odwagi. Ty masz jej więcej, bo jesteś superbohaterką.
Ech.
Pociąg do Londynu o numerze pięć siedem jeden dwa za chwilę odjeżdża. Uwaga, drzwi się zamykają.
Musimy wsiadać, Adrien.
Do widzenia, Biedronko.
Adrien! Ech.
Tato? Tato?
Adrien jest bezpieczny.
Dziękuję, Natalii. Bon voyage. Nuru, Tusu, podwójna przemiana!
Hej, żabcio, jedzie w dal, nie wie wcale, co to strach.
Pora byś wreszcie zaczęła podejmować ryzyko, Biedronko. Leć, mój piękny amoku, i tchnij życie w moje dzieło! Kontrataku! Idź i niszcz wszystko wokół! Dzięki tobie Biedronka na pewno wreszcie popełni błąd!
Wow! Hej, odsuńcie się!
Jak sobie pstryknę z nim selfiaka, będę miał dużo lajków.
Mam dla pana idealną kompozycję smakową, panie złoczyńco. Ostra papryka da nieco ognia, a słodzony orzech dreszczyku.